Ta kobieta podczas tej akcji biegła sam na sam z bramkarzem, oddała strzał, no i miała sto procent szczęścia, że strzeliła tego gola. Jak widać, była bardzo zadowolona. W dzisiejszym odcinku obejrzymy akcję piłkarzy, którzy w danej sytuacji nie mieli odpowiednich umiejętności, ale mieli sto procent szczęścia. Zapraszam Was do oglądania, na starcie zostawcie łapę w górę, kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. Ja jestem Qesek, to jest kanał Qesek dwa zero i przechodzimy do oglądania. No i jak widzimy, ta zawodniczka wychodzi sam na sam z bramkarką. To jeszcze bramkarka się w ogóle poślizgnęła, oddała strzał i głową strzeliła gola. Została w sumie nabita, ale najważniejsze, że uśmiech na twarzy jest, chociaż chyba się popłakała, bo mogło ją to boleć, bo chyba nosem strzeliła tego gola. Zobaczmy to na powtórce. Tak jest, kinolem strzeliła gola. Tutaj jest komentarz, że zero procent umiejętności, sto procent skilla. To nie mój komentarz, ja oczywiście jestem innego zdania. Ronaldo nie trafia na pustą bramkę, z tego skorzystał Mandzukic. No, Ronaldo miał tutaj, no nie farta, ale Mandżukiczowi się udało. No i w sumie sto procent szczęścia miał Juventus, który zdobył tą bramkę. No i Ronaldo zaczął się śmiać. Fajna reakcja na, na tego gola. Lukaku wszedł na boisko. Finał Ligi Mistrzów z poprzedniego roku. O, <laughs> no, widać, że tutaj jakiś wirus wyskoczył, błąd. No, w tej sytuacji nie miał, nie miał za dużo szczęścia, ale już mu się to odpłaciło w innym spotkaniu, bo zobaczmy, oddaje strzał z główki, bramkarz broni i <laughs> dobija główką należąco i z tego strzela yy, bramkę. W tej sytuacji miał zdecydowanie więcej szczęścia. Kolejna jakaś akcja, strzał. Uuu, co tutaj się wydarzyło? Dwie dziury, trzy dziury, cztery dziury. Oddał strzał i piłka przeleciała między czterema nogami przeciwników. Niewiarygodne. Zostawcie dla niego łapkę w górę. Kolejny strzał. Uuu, co tutaj się wydarzyło? Tak samo. Jedna dziurka, druga dziurka, trzecia dziurka. No okej. Kante fajnie to zrobił. Ale miał naprawdę sto procent szczęścia, nie? Kolejna sytuacja. Cztery wybory do podania. <laughs> Chciał komuś podać i gola z tego strzelił. Jezus Maria. No, podaniem strzelił gola, nie? Więcej szczęścia niż rozumu. Zobaczmy, kolejny zawodnik atakuje, biegnie na bramkę. Co on miał farta, nie? Oddał strzał, bramkarz chciał złapać, piłka odbiła się przez jakąś nierówność na murawie. sto procent szczęścia, nie? Kolejna akcja. Co tutaj się wydarzyło? Przecież on nawet strzału nie chciał oddać. Co jest? Co tutaj się dzieje? Cztery razy poprzeczka go ich ratowała. Kolejna akcja, okej. No dobra, no tutaj Mbappé miał dużo farta, nie? Przykład, przypadkowo odbił piłkę, strzelił gola, wiadomo. Messi.
Okej. No ten bramkarz na pewno, znaczy ten obrońca na pewno nie miał farta, bramkarz w sumie też, no bo przez obrońcę sobie stracili gola. Ronaldo. Co tutaj się wydarzyło? A ta piłka się podbiła, ale to jest ćwiczone przez niego, nie? Ta piłka miała się delikatnie odbić, żeby oddać mocniejszy strzał na bramkę. Kolejna akcja. Co jest grane? Nie odgwizdał faulu. I zdobył z tego gola. Co tam się wydarzyło, nie? Tutaj nie dotyka on piły. Czy dotknął piłkę? Dotknął piłkę. On z tego gola strzelił. Chciał odebrać piłkę, gola strzelił, nie? To się nazywa farciarz. Też kiedyś tak prawie zrobiłem, jak grałem w juniorach. Dośrodkowanie. No i wiatr pomógł, tak? Gościu chciał... <laughs> Gościu chciał dośrodkować, strzelił gola. Okej, w porządku. I mamy polską ekstraklasę nawet. Lech Poznań. Ten bramkarz, jaki fart! Jak on to obronił? Nadgarstkiem jakąś piłkę zatrzymał na słupku. Szacunek. Okej, mamy zawodnika, który dośrodkowuje. Jak ona nie wyszła z tego boiska? Przecież to jest niemożliwe, żeby trafić w tą chorągiewkę i żeby piłka została w boisku. Naprawdę, zero procent szans, sto procent szczęścia, nie? No dobra, napastnik miał tutaj dużego fa... W ogóle, nie wiem, to wygląda, jakby było ustawione, jakby ta obrona cała się umówiła, że ta akcja ma tak wyglądać, nie? Sami się sfaulowali, jeszcze samobuja strzelił. Kolejna akcja, Thierry Henry. <laughs> Przypadkiem strzelił gola, w sumie piłka, która uderzyła w słupek, odbiła się i wpadła do bramki. To sam był zdziwiony, nie? Że gol. Śmieszna reakcja. Co tutaj się wydarzyło? O, ale fart ma ten bramkarz. Ręką jakoś tam dotknął, piłka na słupek poleciała i wyjął to. No tutaj można powiedzieć, że to były jeszcze umiejętności, ale akcja toczy się dalej. W ogóle tam się cieszyli z gola. Ale jest mecz? Nie. Bramkarz w ogóle gdzieś pobiegł do ławki. Co tam się wydarzyło? Ja pierdzielę, ta drużyna druga miała sto procent szczęścia. Powinni gola stracić. W ogóle przeciwnicy myśleli, że był gol. Jaka to piłka zwrotna jest? Znowu tutaj mamy akcję zawodnika Arsenalu. Był faulowany w ogóle, Walcott, ale grał dalej, wstał i strzelił z tego gola. No okej. Fajna akcja. Tutaj można powiedzieć, że były to umiejętności, ale był na pewno faulowany, ale miał tyle szczęścia w tej akcji, że jakoś się tam przedarł. Dośrodkowanie, strzał z główki, bramkarz broni.
Ja pierdzielę. Gościu zdobył gola życia, nie? Czasami takie losowe sytuacje się dzieją w piłce. No to też tutaj sto procent szczęścia, nie? Miał ten Alaba. Przecież on tak na pewno nie chciał zrobić. Ale fajnie to wygląda w ogóle. Kolejna akcja. O Jezus Maria. Jakie to w ogóle losowe jest. To akcja Barcelony była. Dośrodkowanie. Jak to wpadło do bramki? To wygląda, jakby ta piłka, nie wiem, jakoś była zrobiona przez sztuczną inteligencję, ale on chyba sam siebie w nogi kopnął, jakaś taka dziwna rotacja była. I mamy akcję drużyny. Okej, ale poklepali, nie? Zabawnie to wygląda. No, tutaj tak samo. Farta, plecami strzelił gola, nie? Kolega go trafił. Ciekawe, czy taki był schemat. Oj, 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 oj. Czy to był gol? Aha, ręką dotyka. Piłka wpada do bramki. A gol został uznany. Co jest grane? No mieli szczęście, nie? Mieli szczęście. Ręką gola strzelił. Dośrodkowanie. Strzał z główki. <laughs> Gość nie wiedział, że piłką głowę dostał. Szukał tej piłki, ona do bramki wpadła. Nie no, mistrz świata. Dośrodkowanie. Okej, on pierwszy uderza z główki, odbija się piłka od drugiej osoby, trzeciej i wpada do bramki. No bramkarz bez szans, nie? Co to w ogóle jakiś bilard był? Samobuja takiego strzelili. Rzut karny. No dobra. Napastnik miał dużo szczęścia, a bramkarz sto procent pecha. Kolejna akcja, podanie. Wchodzi sam na sam. Ojej, ja. Oszukał tym bramkarza, nie? Ale on na pewno niechcący to zrobił. Bramkarz w ogóle się wkurzył. No jak widzicie, niektórzy piłkarze mogą nie mieć umiejętności, ale jeśli ma się odpowiednie szczęście, no to takie bramki można zdobyć. Jeśli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. Jeśli wbijecie tysiąc łapek w górę pod tym filmem, to nagram drugą część z tego. Wydaje mi się, że to jest no, dosyć zabawne, więc zostawiajcie łapy w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemano!